Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a tym razem przetestuję dla Was Audi A sześć C pięć, a dokładnie jego sportową wersję, czyli Audi S sześć z silnikiem o pojemności cztery i dwa dziesiąte litra V osiem o mocy trzystu czterdziestu koni mechanicznych. Audi A sześć drugiej generacji zadebiutowało na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i było wytwarzane do roku dwa tysiące czwartego, w którym zakończono produkcję auta. W dwa tysiące pierwszym, y, samochód przeszedł drobny facelifting, zmieniono między innymi pas przedni, przemodelowano tylne lampy oraz pojawiło się kilka drobnych zmian we wnętrzu i w palecie silnikowej. Jeżeli decydujecie się na silnik, y, wysokoprężny, to warto rozważyć zakup jednej z jednostek jeden dziewięć, y, T D I oczywiście, ale trzeba pamiętać o tym, że podstawowy silnik, y, o mocy stu dziesięciu koni jest troszeczkę za słaby do tego auta, a jednostka o mocy stu trzydziestu koni z kolei, y, miewa problemy z pompowtryskiwaczami. W ofercie dostępna jest również wersja stupiętnastokonna, ale jej osiągi również pozostawiają wiele do życzenia. Jeżeli rozważacie zakup jednostki wysokoprężnej, to oprócz silnika jeden dziewięć T D I dostępna jest również jednostka o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra V sześć, ale niestety musicie się pogodzić z tym, że auta z początku produkcji, y, miewały problemy z pompą wtryskową oraz, y, z elektronicznym sterowaniem wtrysku. Problem wyeliminowano w dwa tysiące drugim roku, ale niestety, mm, auta do dwa tysiące czwartego roku miały problem też z wycierającymi się krzywkami na wałkach rozrządu. W dwu i pół litrowym dieslu zdarzają się również problemy z układem olejowym. Jeżeli zapcha się odma, wtedy nie ma większego problemu. Gorzej, jeśli, y, pojawi się wyciek na uszczelniaczu wału korbowego, wtedy koszty będą znacznie większe. Problem ten wyeliminowano dopiero w dwa tysiące drugim roku. Jeżeli już zdecydowaliście się na auto z silnikiem dwa i pół T D I, to wybierajcie możliwie jak najmłodsze egzemplarze. E, oczywiście najbezpieczniejsze będą te, e, z dwa tysiące czwartego roku, czyli z końcówki produkcji, ale musicie pamiętać o tym, że, e, te silniki mają problemy z wtryskiwaczami. Pomimo tego, że wiele problemów innych zostało wyeliminowanych, to kłopoty z wtryskiwaczami pojawiły się jako nowy problem. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, to podstawowy silnik, y, o pojemności jednego i osiem dziesiątych litra jest jednostką udaną, ale trzeba liczyć się z tym, że nie będzie to demon prędkości i, y, no, raczej średnio radzi sobie z, y, dość ciężką A sześć C pięć. Y, jest jeszcze wersja jeden osiem Turbo, oznaczona jako jeden osiem T, która jest już ok, samochód, y, dobrze przyspiesza. Y, miewa tylko problemy niestety z nadmiernym zużyciem oleju silnikowego.
Z kolei silniki V sześć wolnossące o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra, dwa i osiem dziesiątych litra i trzech litrów miewają problemy z pękającą uszczelką pod głowicą. Z kolei w podwójnie doładowanej V sześć o pojemności dwa i siedem dziesiątych litra spotykane są przypadki pękania obudowy jednej z turbosprężarek. Pękają też czasami rury podciśnienia i nadciśnienia układu doładowania. Zdarzają się również przypadki zapchania intercoolera oraz awarie, y, zaworów upustowych. W silnikach V osiem zdarzają się wycieki oleju. Z kolei w R S sześć i w R S sześć Plus szwankuje układ odpowiedzialny za regulację podciśnienia w układzie doładowania. W wersjach V osiem ze względu na wysoki moment obrotowy szwankują też skrzynie automatyczne Tiptronic. Kupując Audi A sześć C pięć powinniście unikać bezstopniowej przekładni Multitronic, która występuje w autach z napędem na przód. W zawieszeniu dość szybko wybijają się wahacze. Zaglądając pod spód auta warto również sprawdzić, czy wymiany nie wymagają już poduszki pod silnikiem i pod skrzynią biegów, które po przejechaniu setek tysięcy kilometrów mogą już kwalifikować się do wymiany. Warto też sprawdzić, czy w okolicach skrzyni i silnika nie ma wycieków oleju. Typową usterką Audi A sześć C pięć jest również uszkodzenie przełącznika zespolonego za kierownicą. Często też oprócz tego szwankuje, y, taśma Airbag. Z kolei w wersji Allroad zawodzi pneumatyczne zawieszenie. Ze względu na wiek coraz częściej zdarzają się też problemy z centralnym zamkiem, poziomowaniem ksenonów, szwankuje też licznik oraz podnośniki elektrycznych szyb. A pierwsze ślady rdzy nie muszą oznaczać powypadkowej przeszłości auta, bo tak naprawdę pomimo doskonałego zabezpieczenia antykorozyjnego wiek zaczyna już robić swoje. Audi A sześć C pięć warto pochwalić układ kierowniczy, bardzo przyzwoitą jakość materiałów użytych do wykończenia wnętrza, oczywiście z wyjątkiem kilku przycisków, z których schodzi farba. Samochód miał też bardzo bogate wyposażenie, dostępna była między innymi na przykład nawigacja. Dużym atutem tego modelu jest również zawieszenie, które gwarantuje bardzo przyzwoity komfort, a przy tym zapewnia precyzyjne prowadzenie. No i najważniejsza zaleta auta, czyli bardzo duża oferta silnikowa, praktycznie każdy wybierze coś dla siebie. Najciekawsze wersje to oczywiście S sześć, R S sześć i R S sześć plus. To naprawdę szybkie auta, które łączą radość z jazdy i praktyczność, bo mają duże bagażniki, są przestronne, wygodne, no a przy tym dzięki dobrym osiągom i dużej mocy dają bardzo dużo frajdy z jazdy. W tym odcinku to już wszystko, a ja zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia mnie na Facebooku i odwiedzenia mojego Instagrama. Cześć!